Bardzo pozdrawiam Was, siostry i bracia, kapłanów, osoby życia konsekrowanego, Was, kochani młodzi przyjaciele, którzy tworzycie tę wspólnotę tutaj na tej katechezie Rise Up. Yy, więc tu mamy szansę się spotkać i postaram się bardzo sprawnie, krótko, a rzeczowo przedstawić te treści, do których zostaliśmy zaproszeni. Na początku jeszcze raz bardzo chciałem pozdrowić Was i powiedzieć tak, może to zabrzmi sztampowo, już tak wyświechtane trochę, ale tak od serca naprawdę mówię, dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś, dobrze, że każdy z Was jest. I bardzo się cieszę, że tworzymy tę wspólnotę. W litanii loretańskiej mamy różne wezwania i one właściwie opisują, kim jest Maryja, opisują jej styl życia, a równocześnie jak sobie wejdziemy, przejdziemy przez litanię loretańską, to zobaczymy też, że pokazują, jaką misję ma wypełnić, do czego Pan Bóg Maryję zaprosił. I dzisiaj słyszeliśmy też takie wspaniałe y, słowa Elżbiety. Matka mojego Pana przychodzi do mnie. Matka mojego Pana. Ja chciałem zwrócić uwagę, że w tych wszystkich wezwaniach w litanii loretańskiej najpiękniejsze będzie jednak to słowo matka. Matka, słowo, które jest, mówię, najpiękniejsze na świecie, bardzo przejmujące, poruszające. Mam osobiste doświadczenie też, bo zanim przyszedłem do diecezji bydgoskiej, to modląc się w różnych intencjach, kończyłem zawsze wezwaniem: Maryjo, Matko Pięknej Miłości, módl się za nami. I kiedy przyszedłem do, do Bydgoszczy jako biskup ordynariusz, przychodząc do katedry bydgoskiej, tam jest sanktuarium Matki Bożej Pięknej Miłości. Więc tak się cieszę, że Maryja, którą zaprosiłem do swojego życia, której oddałem swoje życie, powierzam się jej, poprowadziła mnie później właśnie do Bydgoszczy, żeby być tak blisko niej, przez to sanktuarium też Matki Bożej Pięknej Miłości. I matka. Słowo matka to jest to cudowne słowo i dzisiaj matka mojego Pana przychodzi do mnie. Matka Jezusa przypomina nam w ten sposób, że Bóg jest tym, który działa. On jest sprawcą wszelkich cudów. On jest źródłem łaski, stwórcą. Właśnie to, co zaznaczamy dzisiaj, ekologia integralna, to mówimy o Bogu i On, Maryja nam to pokazuje, że to Bóg jest sprawcą wszelkich cudów, że to Bóg jest Panem, że to Bóg jest stwórcą całego świata i stwórcą każdego z nas jako korony stworzeń. Jest Zbawicielem, jest uzdrowieniem. <clears throat> Ale Bóg jest tak wielki, że nie boi, nie boi się podzielić swoją mocą. Zaprasza ludzi do współpracy w dziele zbawienia. I tu żeśmy słyszeli piękne świadectwa, do których możemy się odnieść, do tych refleksji, które żeście wypowiedzieli. To jest odpowiedź na to, jak Pan Bóg chce nas prowadzić. Bardzo wam dziękuję za te świadectwa, bo weszliście w ten nurt właśnie Do którego Bóg zaprasza, że dzieli się swoją mocą, zaprasza ludzi do współpracy. Święty Bóg wzywa ludzi, aby byli kanałami, tak można by powiedzieć w cudzysłowie, Jego łaski. Że jest takim, zaprasza do tego być takim, można, to, to co było zaznaczone też w tych świadectwach, przedłużeniem Jego rąk, aby świecili Jego światłem. Tutaj też ten aspekt został mocno zaznaczony. Tak jak księżyc, który odbija światło słońca. I Maryja jest w pierwszym szeregu tych wielkich współpracowników Boga. I ten tytuł, chciałbym się przy tym zatrzymać. Matka, dodaję to, co ja sobie dodawałem zawsze, Matka Pięknej Miłości. O ziemi też, której jesteśmy, którą mamy sobie czynić poddaną, tak Bóg zaprasza człowieka, którego stworzył na swój obraz i podobieństwo swoje. Mówimy też Matka Ziemia. Matka Ziemia. To też jest takie y, ukierunkowanie serca, żeby podejść z szacunkiem do ziemi, uszanować y, wszelkie stworzenie, bo Matka Ziemia, też mówimy Matka Żywicielka. Jest pytanie dzisiaj też znowu, czy, mat, czy ziemia nas wyżywi właśnie. Czy ziemia nas wyżywi? No, czyli korzystamy z tych dobrodziejstw, które wydobywamy, które są w ziemi. I dlatego możemy tak mówić też o ziemi, po której chodzimy, Matka Ziemia. I chciałbym was zaprosić, siostry i bracia, do tego, by przejść przez to słowo matka. I ono nam jakoś tak zobrazuje, o co tu chodzi w, w tym spotkaniu. Pierwsze słowo w, w tym, pierwsza litera w wyrazie matka jest M. I to, co zostało tu mocno zaznaczone, M oznacza miłość. Siostry i bracia, tak nieraz może stajemy wobec różnych sytuacji, praw, przepisów, paragrafów i mówimy sobie, jesteśmy bezradni. I rzeczywiście yy, nie zmienimy dziś może ustaw, paragrafów, yy, jakichś sankcji, ale jedno możemy niewątpliwie. Możemy po prostu kochać. Do tego Bóg nas uzdolnił. To, co jest yy, dla nas taką dynamiką życia, to, co jest istotą życia człowieka, to to, że ma serce. Czyli pragnie miłości i kocha. To jest dynamika życia, to, co nas rozwija, że doświadczamy miłości, to tej najpierw miłości bezinteresownej Pana Boga i że potrafimy kochać. To jest istota naszego rozwoju, bo Bóg jest miłością, to cośmy słyszeli. Bóg jest miłością, też powtarza papież Franciszek. Bóg Jest miłością. Bądź miłością i ty, zaprasza nas dzisiaj Matka Boża Pięknej Miłości. I nie chodzi, siostry i bracia, o jakieś cuda, jakieś wielkie rzeczy. Może właśnie w tym wszystkim chodzi o taki zwykły uśmiech, to co tutaj przeżywamy tak wspaniale na Światowych Dniach Młodzieży. Zwykły uśmiech, trochę cierpliwości więcej wobec siebie. Zamknięcie nieraz wargi, kiedy złość tak blisko. No i właśnie, bo to M oznacza miłość. I spieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą, mówił świętej pamięci ksiądz Jan Twardowski. A właśnie jak wygląda też przy tej ekologii integralnej nasza miłość do świata stworzonego przez Pana Boga, do Matki Ziemi na przykład. No właśnie. W tej miłości objawia się konkretnie postawa szacunku. Drugie słowo A. Tutaj chciałem wy, uwypuklić, oznacza adorację. A cóż to jest, jeśli nie uwielbienie Boga? A cóż to jest, jeśli nie prawdziwa modlitwa? Jeżeli Bóg jest spokojem, jeśli usłyszymy na mszy świętej dzisiaj ponownie słowa Jezusa, pokój mój daję wam, to tylko wtedy będziemy mieć pokój w sercu, jak podejdziemy do Jezusa i weźmiemy właśnie od Niego łaskę pokoju. A nie podchodzi się do Pana Boga inaczej jak przez modlitwę, czyli przez akt otwarcia serca. To jestem, Panie. Stoję przed Tobą, otwieram swoje serce. Mów, Panie, bo Twój sługa słucha. Ty jesteś moim Panem. Czy, czy, czy człowiek jest mocniejszy od szatana? Nie. Nie człowiek, ale Bóg. Bo Bóg jest wszechmogący właśnie. I zawsze przegramy z pokusą, kiedy nie trzymamy się Boga, właśnie chociażby przez modlitwę, przez akt jakiegoś oddania, zawierzenia. Bo jeśli nie idziemy po siły do Wszechmogącego, po co się dziwimy, żeśmy tacy słabi, bo skąd te siły brać? Właśnie od Wszechmogącego, do którego pokazuje Maryja. A oznacza adorację. Siostry i bracia, nie bójmy się właśnie zgiętych kolan, nie bójmy się swoimi słowami mówić do Boga, nie bójmy się zwyczajnie być przed Bogiem. Mógłbym teraz katechezę wygłosić o adoracji, ale właśnie to jest takie zatrzymanie się, zachwyt Bogiem, podziwianie Boga, który jest prawdziwie, rzeczywiście obecny w Najświętszym Sakramencie. I patrzę się na Niego, patrzę i to wystarczy. To troszkę tak w skrócie mówiąc, nie wiem, czy żeście korzystali z oceanu, czy nie, z kąpieli tutaj, z plaży. To trochę jak pójście na plażę, żeby się poopalać też oprócz kąpieli. To co trzeba zrobić, żeby się opalić? Wystawić do słońca. Wystawić do słońca i słońce robi swoje. Tak samo tutaj na adoracji. Wystawić się do Najświętszego Sakramentu, a Pan Jezus zrobi swoje. Nic nie trzeba mówić, po prostu zwyczajnie być.
Czy jesteśmy w stanie też przeżyć taki, tu były takie refleksje też, zatrzymać się i zachwycić Bogiem, podziwiać Boga, ale też czy jesteśmy w stanie właśnie podziwiać piękno przyrody, właśnie zachwycić się tą przyrodą. No, Naomi, Naomi mówiła, Noemi mówiła tak, to, ale to już zostawiam, bo, no właśnie, ale żeby umieć się zachwycić. Dzisiaj jesteśmy w świecie komórek, zdjęć, od razu chcielibyśmy wszystko gdzieś tam zarejestrować, ale właśnie czy nie odłożyć czasami komórki, zanim zrobimy zdjęcie, to tak własnymi oczami, sercem, umysłem zachwycić się tym pięknem przyrody i potem wyjąć z tego jakiś fragment, żeby go zarejestrować na komórce. Ktoś nazywa to pojęciem takim disclosure, czyli zachwyt pięknem przyrody, a disclosure to jest takie zachwyt przyrodą, by odkryć wielkość Stwórcy. Wielkość Stwórcy. Dlatego to wejście w kontemplację przyrody to szansa taka, żeby zachwycić się Bogiem, odkryć Jego potęgę, wielkość. Matka, mamy my, a ty teraz ty. Troska. Maryja rodziła Jezusa, można powiedzieć, w gorszych warunkach niż my żyjemy. Nie wiem, w jakich wy teraz warunkach żyjecie, tu na Światowych Dniach Młodzieży. Ja przeżyłem już też różne, bo od dwudziestego siódmego lipca poruszam się po różnych miejscach. Teraz jestem w dobrych warunkach, bo w hotelu. Nie wiem, czy to zachwyt, <laughs> czy zazdrość, ale, ale wszystko na Z. <laughs> I to, i to. Maryja rodziła Jezusa w gorszych warunkach niż my żyjemy, naprawdę. Odrzucenie przez ludzi, żłób, samotność, ale miała pieluszki, bo jak mówi święty Łukasz, skoro go porodziła, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, więc coś było jeszcze. Yy, oznacza troskę to. Troska te o codzienny chleb, o książki dla dzieci, o ubranie dla męża, o chusteczki dla babci, o porządek przed blokiem, w mieszkaniu, w szafce swojej, inne rzeczy. Troska o czystość środowiska na przykład. Zatroszczmy się o to, co takie zwykłe, a bez czego nie da się mówić o wielkich sprawach współczesnego świata. Kto jest wierny w małej rzeczy, ten i wielkiej wierny będzie, mówi Pan Jezus. Troska zaczyna się od małych rzeczy, od drobnych rzeczy, od może drobnego gestu, ale troska to też sygnał serca, to miłość, to to, że nie jestem samotną wyspą, że mogę być dla drugiego człowieka, że troszczę się nie tylko o siebie, ale troszczę się też o drugiego, że mogę mu pomóc, że mogę być potrzebny.
Oczywiście, że zaczynamy się, zaczynamy tę troskę o siebie najpierw, ale nie możemy się zamknąć w swojej przestrzeni, wyizolować, bo w pełni możemy się rozwijać tylko wtedy, kiedy budujemy relacje, kiedy otworzymy się na człowieka, kiedy możemy służyć, kiedy możemy się swoim talentem podzielić, zdolnością, bo każdy ma swój talent, jest też w tym świecie potrzebny. Więc y, troska, no właśnie, jest bardzo to ważne, ważna litera w tym wymiarze, którym mówimy. Jeszcze jest K, oznacza krzyż. Rozumieć krzyż jako drogę do nieba. Święty Piotr nie rozumiał krzyża. Kiedy Pan Jezus mówił, że musi cierpieć i być zabity, Piotr zaczął się dziwić i wyrzucać Jezusowi takie dziwne słowa. No właśnie, nie może to przyjść na ciebie. Tysiące Piotrów może chodzi po drogach świata. Żyć bez krzyża. Uciekać w świat tylko przyjemności, nieuczciwości, kombinowania, luziku, tylko dla siebie, zagarniania dla siebie. No i tutaj też może być ten aspekt niszczenia przyrody świata, bo dewastujemy ją, a mamy wykorzystywać do tego, żeby się w pełni rozwijać, żeby to służyło każdemu człowiekowi. Więc to jest bardzo ważne podjęcie krzyża, czy umiejętność rezygnacji z różnych rzeczy, cierpienia jakiegoś, ascezy, umartwienia, że nie wszystko muszę mieć. Nie muszę być na pierwszym miejscu, nie muszę tutaj być gwiazdą, ale właśnie odkryć to, że jestem kochany bezinteresowną miłością. Yy, żyć bez krzyża właśnie nie da się. Żeby się tylko nie męczyć. Nie chce się człowiekowi brać krzyża, choćby Jezus go do tego zachęcał. No to jest wtedy rzeczywiście brak posłuszeństwa woli Bożej. Bracia i siostry, nie oszukujmy się. Krzyż, nawet najcięższy, jest dowodem na to, że Bóg nas nie opuścił. Bóg wie, że nie jest łatwo, bo nie śmiał się, kiedy wkładano mu krzyż na ramiona. I może nie jęczmy, nie płaczmy. Jeszcze nie narodził się człowiek, który by dźwigał większy krzyż, niż potrafił unieść, bo Pan Bóg nie daje takiego ciężaru, którego człowiek nie uniesie. K oznacza krzyż. Podejmijmy ten krzyż, idźmy przez krzyż, bo krzyż to brama do nieba, nie ma innej drogi zbawienia. Jest droga przez krzyż. I jeszcze jedno jest A, matka. To już zostało ładnie tu powiedziane też w tych dzieleniach. Końcowe A oznacza amen. To znaczy tak jest, niech się tak stanie. To słowo Maryi, kiedy anioł Gabriel mówi, że porodzi dziecię.
To słowo Jezusa. Kiedy Ojciec pragnie, by Syn umarł za każdego z nas. I mówi, tak jest, Ojcze, nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Amen wtedy mówi. Bądź wola Twoja, nie moja. Boga mieć w sercu to znaczy przyjąć Bożą wolę. O prawdę walczyć trzeba, ale z Bożą prawdą człowiek zgadzać się musi. Mówić amen, amen, niech się tak stanie, niech się wypełnia wola Boża, czyli jest, nie tylko słyszę, co Bóg chce ode mnie, ale jestem posłuszny Panu Bogu.